Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Czy niemożliwe jest powstrzymanie złodziei samochodów? Być może tak, ale stosując i znając najlepsze systemy odstraszające ich, mogą zdecydować się na zmianę pojazdu, a ty unikniesz złych doświadczeń. Oto jak działa blokada kierownicy. Co to jest blokada kierownicy? Powstrzymanie złodziei samochodów jest trudne, ale z pomocą przychodzą różnego rodzaju urządzenia antykradzieżowe, nie tylko elektroniczne czy satelitarne, ale także mechaniczne. Przede wszystkim należy pamiętać, że tak jak istnieją różne rodzaje samochodów, tak też istnieją różne rodzaje złodziei, szczególnie w przypadku zwykłych pojazdów o niskiej i średniej wartości. Złodzieje są zazwyczaj mało zaawansowani technicznie. Są to łobuzy, którzy w najbardziej klasycznych przypadkach wyłamują zamek lub szybę, aby dostać się do środka i uruchomić pojazd. Z drugiej strony, w przypadku drogich samochodów premium, złodzieje są często prawdziwymi Arsenio Lupin kradzieży. Ale pomimo coraz bardziej pomysłowych technik kradzieży, czasami wystarczy kilka sztuczek, aby uniknąć niespodzianek. Pierwszą z nich jest sprawdzenie, czy naprawdę zamknąłeś samochód, a drugą jest założenie klasycznej blokady kierownicy. Oto jak działa to mechaniczne urządzenie antykradzieżowe. Jak działa blokada kierownicy? Blokada kierownicy jest urządzeniem mechanicznym, które po aktywacji blokuje możliwość obracania kierownicą. Aktywacja jest prosta, a każdy samochód jest wyposażony w to urządzenie. Aby włączyć blokadę kierownicy, należy wyłączyć pojazd z kierownicą pozostawioną prosto. W tym celu należy wyjąć kluczyk, jeśli jest, i lekko obrócić kierownicę, aż się zablokuje. Aby ją wyłączyć, należy ponownie włożyć kluczyk do stacyjki i odblokować kierownicę, poruszając nią. Dlaczego jest to przydatne, skoro jest tak proste? Ponieważ blokada kierownicy utrudni życie intruzowi, który może zrezygnować widząc ją na kierownicy. W rzeczywistości należy pamiętać, że istnieją dwa rodzaje blokad kierownicy, a mianowicie ta normalnie zainstalowana w pojeździe, niewidoczna, oraz te dostępne na rynku wtórnym, zarówno stałe, jak i ruchome, z których wszystkie są doskonałym środkiem odstraszającym przed kradzieżą. Stałe blokady kierownicy na rynku wtórnym to bezpieczne systemy antykradzieżowe, które mogą być również instalowane przez producenta i umożliwiają ewentualne umowy ubezpieczeniowe z niektórymi firmami w zakresie gwarancji kradzieży akcesoriów i pożaru. Opublikowano w praktyczne poradniki a WordPress komentar Hello World.